Dzień dobry moi kochani, witajcie serdecznie. Kochani, dzisiaj jest środa, fatalna środa, słuchajcie. Dzisiaj się rozchorowałam, od samego rana wstałam. Miałam takie ogólne osłabienie, ból gardła, nosa, trochę kataru. Natomiast teraz z biegiem dnia było coraz gorzej. O matko. A teraz przyjechałam z pracy i mam gorączkę. Kurczę, słaby będzie ten vlog. Niestety nic ciekawego nie nagram, oprócz tego, że mogę coś tam do Was powiedzieć. Na ten moment mam, słuchajcie, 38, telepota mną niesamowicie. Ale wzięłam sobie Tabcin, więc mam nadzieję, że za chwilę poczuję się lepiej. Niech tylko zacznie działać, słuchajcie, ta tabletka i żeby ta gorączka spadła. Matko, jak mi zimno, a przecież w domu jest gorąco. Moi kochani, co dzisiaj? Dzisiaj było pieczenie pierniczków i dekorowanie pierniczków w szkole. Niestety tylko Adusię zawiozłam, przyjechałam do domu. Nie byłam w stanie. Co tam, córeczko?
Co?
Co tam? Zjedz sobie banana, kochanie. Żebyś nie była głodna.
A jak co?
Żebyś nie była głodna, zjedz sobie banana, dobrze? Ale żebyś nie siedziała koło mnie, dobrze? Żebyś się nie zaraziła. Koło mamuni nie siadaj. Tam możesz siedzieć, ale koło mamusi nie, dobrze? A jakbyś...
Żebym nie miała gorączki.
Tak, żebyś nie miała gorączki, litości. Słuchajcie, czy musiało mnie to dopaść teraz? Może dobrze, że teraz, jakby miało w ogóle, niż za tydzień, bo za tydzień są święta, ale kochani, no tak miałam naładowane każdy dzień. Właśnie różnymi zajęciami, obowiązkami i takim planem moim, który zaburzy się niesamowicie, bo i miał być jarmark świąteczny, na którym miałam być z koła gospodyń i te pierniczki, kochani, i w piątek wigilia pracownicza moja, na którą nie wiem, czy pójdę. Nie no, szaleństwo, słuchajcie, coś okropnego. Już dawno nie miałam przy jakiejś tam infekcji czy przy wirusie gorączki. No i teraz telepota mną od góry do dołu. Kochani, chciałam jeszcze przypomnieć o kalendarzach ze Straży Pożarnej, które od poniedziałku będę mieć ze sobą, więc jeśli ktoś jest zainteresowany, bardzo proszę, zaczepiajcie mnie, chętnie odsprzedam jako datek właśnie dla Straży Pożarnej i chcę im pomóc, chcę im w jakikolwiek sposób pomóc, bo warto pomagać, słuchajcie, dobro wraca i doskonale sobie zdaję z tego sprawę i wierzę w to, że jeżeli ja pomogę, to i ktoś pomoże mi.
Co prawda teraz jestem trochę niedysponowana, ale kochani, zwalczę to. Jestem silna, mocna i na pewno się nie dam. <clears throat> Właśnie sobie mierzyłam termometrem elektrycznym temperaturkę. <clears throat> Ostatnio go używałam właśnie, gdy Adusia była chora na wiosnę i tak sobie leżał, leżał. Aż się zastanawiałam, czy się baterie nie wyczerpały, ale no nie, no mierzy. No dobrze, słuchajcie, na razie telepota. Widzimy się później, może będzie coś lepiej. To będziemy ewentualnie, kochani, coś więcej działać. Nie będę się przemęczać, słuchajcie, będę leżeć, odpoczywać, regenerować siły. <coughs> A jak to będzie dalej? No nie wiem, słuchajcie, trzymajcie kciuki, żeby szybko przeszło. Wzięłam sobie dwie tabletki Tabcinu. Minęło już z 15 minut. Powolutku, powolutku, słuchajcie, moje ciało wraca do rzeczywistości. Jest mi teraz bardzo gorąco. Przed chwilą były dreszcze. Jestem stuprocentowo przekonana, że to jakiś wirus, tym bardziej, że moja koleżanka też zachorowała. Agatka mówi, że też w pracy u niej chyba też dwie dziewczyny też zachorowały właśnie w ten sposób. Także coś panuje, uważajcie na siebie, kochani, nie zaraźcie się. Piernik wie, czy to jest jakaś odmiana tego <clears throat> COVID-a, czy coś innego, Omikrona i cudawianki. Dzisiaj też, słuchajcie, oglądałam na internecie, na YouTubie obrady Sejmu. Często, słuchajcie, jest to numer 1 na punkcie oglądalności. Naprawdę, jak nigdy nikogo nie interesowało, co się dzieje w Sejmie, to teraz, słuchajcie, wszyscy oglądają i mam wrażenie, że wręcz śledzą z napięciem, co to dalej się będzie działo i jak to wszystko będzie wyglądać. Sama oczywiście zerknęłam, oglądałam Hołownię, Tuska przemówienie i Morawieckiego. Ja wiem, nie powinnam poruszać tematu <coughs> politycznego na kanale, ale tak jak mówię, jest to teraz bardzo, ale to bardzo, słuchajcie, rozgłaśniane. Ludzie rozmawiają, wyrażają swoją opinię i zdanie na ten temat. Ja słucham, słuchajcie, przeważnie nie biorę w takiej dyskusji udziału. Staram się raczej być obserwatorem niż wypowiadać własne poglądy. Jestem w tym temacie bardzo rozważna i uważna, żeby też nikogo nie urazić, absolutnie. Co tam sobie myślę w głowie, to sobie myślę, ale zostawiam to dla siebie.
Wiadomo, czy to będzie ta formacja, czy ta formacja, to słuchajcie, i tak muszę pracować, zarabiać pieniądze na chleb, utrzymanie, dom i wszystkie rzeczy związane, słuchajcie, z obsługą rodziny. I czy to będzie PiS, czy PO, czy koalicja, to nic mi to, słuchajcie, nie da. No wiadomo, jakieś tam modyfikacje będą, słuchajcie, odnośnie pewnie konstytucji, odnośnie in vitro i takich innych tematów. Natomiast takie stricte, wiecie, że muszę iść do pracy, zarobić pieniądze i utrzymać tą pracę, słuchajcie, być w tej pracy, jak się to mówi? Wydajna i dobra w swojej profesji, więc słuchajcie, to za bardzo jakoś nie wchodzi mi tutaj z tym, czy to będzie jedna formacja, czy druga formacja. Dobra, wystarczy, kochani, o rządzie. Co dalej, kochani? Zaczęłam ubierać choinkę, nie ubrałam jej do końca, mamy jeszcze parę pomysłów. Wszystko stoi i czeka. Słuchajcie, dzisiaj wstałam rano o 5:00. Z samego rana obudziłam się, bo bardzo mnie bolał tutaj nos i w ogóle cała jedna dziurka i gdzieś tutaj i nosogardziel. Więc ze względu na to, że jest ciepło w domu, ja wstałam, słuchajcie, umyłam sobie zęby, poszłam do pokoju obok, bo było jeszcze ciemno, złożyłam sobie pranie, uprasowałam firanki, powiesiłam te firanki, słuchajcie, poszłam wyczyścić piec, tak, z rana, słuchajcie, jeszcze było ciepły, i nałożyłam opał, żeby była możliwość napalenia, słuchajcie, zaraz, jak tylko przyjdzie Agatka ze szkoły, z pracy, czy też Ania moja, i tak też było, słuchajcie, napaliła, przyszłam do domu cieplutkiego i to jest bardzo fajny pomysł. Do czego dążę, kochani? Ugotowałam też obiad, zrobiłam zupkę barży białej z kiełbaską i jajeczkiem. Dążę do tego, że słuchajcie, ja z rana jestem bardzo, ale to bardzo efektywna. Czyli <clears throat> niesamowitą dużą ilość rzeczy potrafiłam zrobić, spiąć się, wiedząc, że mam 2 godziny, aż Adusię obudzę do szkoły i zacznę ją przygotowywać, szykować. I byłam pełna, słuchajcie, podziwu i własnej takiej chęci, mimo że, wiecie, nie czułam się na 100% zdrowa, że dałam radę tyle, słuchajcie, rzeczy ogarnąć. Bardzo mi się to spodobało. Zastanawiałam się, no wiadomo, że dzisiaj to jestem chora, czy nie będę tego procederu kontynuować, bo naprawdę, słuchajcie, jest moc. Można nawet, słuchajcie, nagrać vloga, jakby się uparł. Przyjemne jest, kochani, wrócić do domu bez całego zlewu garów, z ugotowanym obiadem, a nie zimną płytą. I słuchajcie, ogarnięte jeszcze to, co powinnam zrobić raczej po południu i wieczorem. Dodatkowo domek jest ciepły. Świetny pomysł, słuchajcie, rewelacja.
Myślę, że będę kontynuować. Nie wiem, jak jutro będzie, słuchajcie, bo jutro muszę iść do pracy i w piątek też. I dopiero sobie na weekendzie odpocznę i zregeneruję siły. Ale tak jak mówię, słuchajcie, fajny pomysł na ranne wstawanie. Świetna alternatywa. Słuchajcie, mamy czas sami dla siebie i możemy go różnie spożytkować. Możemy na przykład, wiadomo, ogarnąć dom, możemy gotować obiad, ale możemy też, słuchajcie, poświęcić go sobie, czyli na przykład pomalować się naprawdę bardzo, ale bardzo ładnie, dokładnie. Możemy na przykład wziąć prysznic, możemy zadbać o swoje włosy, możemy nałożyć maseczkę, kochani. Możemy po prostu wziąć książkę i poczytać z samego rana. Taki świeży umysł jest naprawdę mega. Pianka biega, słuchajcie, po dywanie. Jest naprawdę bardzo uroczym zwierzątkiem i nie sądziłam, że królik może sprawiać nam tyle radości. <clears throat> Pianka, Pianka, co ty tam robisz? Pianka, dałabym ci, słuchajcie, dałabym jej ten z środka karton od papieru toaletowego. Wzięłam sobie papier toaletowy, żeby smarkać ewentualnie, jeśli będę miała taką potrzebę, chociaż ten katar trochę ustał. Ale wyciągnę może jakoś, słuchajcie, i rzucę jej. Pianka, masz. Pianka! No słuchajcie, nawet się nie odwróciła. No ale może się uda. Idzie w kierunku, słuchajcie, kartonu, zaraz wam pokażę. Pianka, co ty tam jesz? A tu się coś zostawiła. Nie jedz tego, idź do kartoniku. Tam, słuchajcie, na komodzie mam Agatki rzeczy, muszę jej zanieść do pokoju, bo Agatki nie ma. A składałam z samego rana i nie chciałam jej budzić, więc nie wchodziłam do niej do pokoju. Pianka, mnie się to nie podoba, co ty tam gryziesz? Takie pomarańczowe. Asio, asio, asio. Może to jakiś plastik, a ja bym nie chciała, koleżanko, żebyś ty to jadła. Oczywiście, że tak. Jakiś plastik. No, masz tu kartonik, zobacz. Taki kartonik, możesz sobie go szamać. No, tak. O, ty moja kruszynko, kochana malutka. Jesteś takim naszym skarbem, tak? Dzisiaj się z tobą nie bawię. Słuchajcie, zobaczcie, jak obgryza łapcie z jednej i z drugiej strony. Musimy uważać na to, co kładziemy i po prostu zwracać na nią uwagę, jak ją puszczamy po prostu na pokój, żeby ona się tam czymś ciekawym nie zajęła. Wszystkie kable są pochowane fajnie, że mam tak zrobione, że wszystko jest w ścianie i nic nie leży, więc nie ma obawy o przegryzione kable. Ale tak, kochani, żeby ją puścić samopas, no to niekoniecznie, moja panienko. Oj ty, oj ty. Tak, pancia chora. Chora wyzdrowieje, słuchaj, to ci posprząta w twojej kuwetce. Będziesz miała czyściutki domek. Tak.
Moi kochani, jesteśmy w łazience. Chciałam Wam pokazać najnowszy mój nabytek. Słuchajcie, to jest ta półka, która była taka brzydka, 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 zardzewiała. Ona tutaj cały spód miała zardzewiały, tutaj góra była cała zardzewiała. Nie wiem, z mokrego, z wilgoci, no miała 10 lat, także miała prawo, słuchajcie, naprawdę się zniszczyć i zerdzewieć. Kupiłam identyczną, słuchajcie, poprosiłam szwagra, pięknie mi skręcił półeczkę, ja tylko przykręciłam, zobaczcie, wkrętami w kołki, tymi nawet samymi śrubkami. I taka piękna półka zostaje, słuchajcie, dopóki nie będzie remontu łazienki, będzie nam służyć, słuchajcie, będzie taka piękna, świeża, czysta. No i chcę jeszcze, kochani, zakupić kosz na bieliznę, na pranie, po prostu na pranie, bo tutaj na dole już nie mam pralki. Postawię tylko kosz, jak będziemy się kąpać w wannie, bo czasem się kąpiemy w wannie, czasem w prysznicu, to żebyśmy mieli możliwość wrzucenia tych ubrań, które zrzucamy z siebie i żebym miała możliwość właśnie przez ten kosz, dzięki temu koszowi wynieść na górę do prania, do suszarki. Super, kochani, super sprawa. Widziałam też właśnie w Isku, kochani, nadmienię, widziałam piękny kosz za 170 zł. Bardzo mi się podobał i właśnie zastanawiam się, czy nie kupię sobie go. I też w Isku widziałam, słuchajcie, chciałam sobie wziąć picie. W Isku widziałam przepiękną taką czarną półeczkę, taką jakby stojącą, niedroga, kosztowała chyba z 50 zł. I służyłaby mi właśnie na ręczniki czyste, żeby położyć w kosteczkę, ułożyć, żeby ręcznik był i ewentualnie jakiś papier toaletowy, żeby ułożyć. No ta łazienka, słuchajcie, naprawdę dużo wymaga jakiegoś takiego, nie no, generalnego remontu, który nie będzie już teraz i troszkę lepiej, ale męczę się. Nie będzie już teraz, będzie na pewno za rok lub dwa. Nie wiem kiedy, słuchajcie, bo nadal ten pokój u góry czeka na swoją kolejkę. Czeka na swoją kolejkę też taras, który chcę zmodernizować, więc na spokojnie, słuchajcie, zrobię tylko taki mały research, czyli kupię kosz, kupię, słuchajcie, taką mini półeczkę na właśnie te ręczniki, papier toaletowy i będzie już całkiem inaczej, przyjemnie w tej łazience i będzie czekać na swoją kolej. Ta łazienka wymaga malowania, kochani, bo tam gdzieś u góry zauważyłam, że mi się po prostu ta ściana już taka zmieniła. Myślę, że dlatego, że nie ma okna i nie ma takiej wentylacji, jakbym chciała. Więc to malowanie trzeba robić po prostu częściej w łazience. Takiego problemu w ogóle u góry nie ma, więc no zobaczymy. Słuchajcie, poczekajcie, bo ktoś dzwoni, muszę odebrać. Czy można nagrać vloga nie ruszając się z kanapy? Oczywiście, że można. Można gadać do woli, jeżeli tylko będziecie chcieli słuchać. Chłodna herbatka pomaga mi. Jaka dobra, jaka chłodna. Pomaga mi, słuchajcie, w zbiciu temperatury.
Słuchajcie, dwie rzeczy teraz Wam pokażę, znaczy w sumie więcej. Pokażę Wam, co dzisiaj sobie kupiłam w aptece na tą moją infekcję wirusową. Mam nadzieję, że pomoże. Ja używam Tabcina. To są takie niebieskie tabletki i te tabletki się bierze dwie naraz. Można brać je co 4 godziny, ale nie przekraczać dawki, słuchajcie, 3 razy na dobę. Fajnie zbija temperaturę i się człowiek lepiej czuje, nie czuje tych bóli kostno-stawowych. Nie wiem, jakoś tak wydaje mi się, że niewyraźnie mnie widzicie. Chcę Wam pokazać, słuchajcie, syrop islandzki. Ja mam go w domu, ale zapomniałam sobie dzisiaj, więc go kupiłam. Świetny jest właśnie na kaszel różny. Na kaszel z porostu islandzkiego, bez alkoholu, od pierwszego roku życia. I kupiłam sobie, słuchajcie, ten taki oryginalny Rutinoscorbin. Tu jest 210 tabletek. Jedna dychtureczka już jest w raz, zostawiłam sobie, a te będą, kochani, tutaj w domu. Ja przyjmuję dawkę śmiertelną Rutinoscorbinu, czyli 4 tabletki na raz i kontynuuję to w ciągu dnia. Mam nadzieję, że nie przesadzę, a że mi pomoże. Słuchajcie, przejdziemy do kalendarza adwentowego. Otworzymy sobie dzisiaj, już pomijamy czekoladki, otworzymy sobie te kosmetyki, które uwielbiam, kocham i uwielbiam. Nigdy nie miałam takiego kalendarza adwentowego właśnie z kosmetykami. Mamy dzisiaj 13. Dla mnie trochę pechowy, chociaż nie powinien być, bo ja się urodziłam 13 lutego i dla mnie ten 13 zawsze był taki, wiecie, taki z zadziorem, że zawsze mi się jakoś uda, że zawsze mi się, słuchajcie, jakoś tam, wiecie, dam radę po prostu. Szukam tej trzynastki. Jakbym wiedziała, gdzie jest dwunastka, jest 18, jest trzynastka i to taka dosyć sporawa, słuchajcie, trzynastka. Bardzo jestem ciekawa, co w tej trzynastce jest. Oczywiście zostawiam sobie te pudełka. Nie wiem po co, no taki jakiś chomik jestem i zbieracz. Słuchajcie, w trzynastce, jak wytrzepę, znowu mamy coś okrągłego, miękkiego. Kurczę, co to może być? Fajne bibułki. O matko, słuchajcie. Jakiś taki ciemny, niby to podkład, czy jakiś Makeup Revolution London. Słuchajcie, mam problemy. Frappe. Kochani, frappe. Co to jest frappe? Podpowiedzcie mi, frappe. No myślę, że to jest jakiś, nie wiem. O, frappe. A jakie to jest ciemne, słuchajcie. Zaraz Wam pokażę. Zobaczcie, jakie to jest ciemne. Na pewno to nie jest podkład, na pewno to nie jest korektor. Frappe. Jeszcze sobie myślę, że może to jest jakiś, wiecie, żeby zakryć jakieś tam na przykład niedoskonałości skóry. No ale trochę, kochani, za ciemne. Weźmiemy kawałek papierka i Frappe. Pięknie pachnie. Dobra, słuchajcie, poczytam o tym później. Leki Wam pokazałam. Słuchajcie, bardzo dziękuję, że dzisiaj byliście ze mną. Kochani, ja wiem, ten vlog nie wygląda tak, jak wyglądać powinien. Nie ma zaciekawienia, są tam same, wiecie, moje jakieś wypowiedzi i takie moje żale do całego świata, że jestem chora. Wybaczcie, słuchajcie, mam nadzieję, że jutro się będę czuła zdecydowanie lepiej i że ta noc będzie przełomowa i przyniesie jakąś ulgę. Jutro nie wiem, co będzie, słuchajcie, czas pokaże. Jeżeli będzie w miarę ok, będziemy nagrywać kolejne moje zmagania z moim domem jako przygotowania do świąt Bożego Narodzenia. Nie mogę się doczekać. Powiem Wam, że nie byłam u spowiedzi, chociaż dla mnie jest to bardzo ważny temat i zastanawiam się, gdzie by tu iść, żeby skorzystać ze spowiedzi właśnie po godzinie 16. Czy w Sędziszowie można się wyspowiadać po godzinie 16? Jak coś wiecie w tym temacie, dodajcie mi znać. Chciałabym przystąpić do tych świąt, tak wiecie, w pełni po katolicku i skorzystać właśnie z tej spowiedzi takiej bożonarodzeniowej. Na dzisiaj, kochani, to wszystko. Już nie męczę gardła, żeby też nie ochrypnąć, żebym ten głos miała w miarę okej. Widzimy się jutro. Postaram się, słuchajcie, jutro coś nagrać fajnego dla Was, takiego atrakcyjnego. Oczywiście czas pokaże, zobaczymy, co jutro dzień przyniesie. No a Wy będziecie razem ze mną w nim, kochani, uczestniczyć.